Siemanko, siemanko, jestem vertez, ze mną mi.
Kaktus!
Czekolada!
<laughs> Karmel!
<laughs> Tak, słuchajcie, witam, witajcie w kolejnym odcinku z RLCrafta, tutaj gdzie próbujemy przetrwać, póki co nam idzie zarąbiście.
<laughs>
Tak mi się wydaje chociaż.
Elo, elo, tak. Ej, powiem szczerze, że naprawdę jestem dumny z tego, ile przeżyliśmy.
E...
Ja jak pierwszy raz odpaliłem tego modpacka, to zginąłem w pierwszych dwudziestu sekundach, więc... <laughs>
<laughs> Nie, to ta wioska nam dużo dała. Ta wioska była O P i dzięki niej jesteśmy kozakami.
O, no, no, no.
Słuchaj, bo to jest już trzeci odcinek i wypadałoby nam gdzieś znaleźć co, jakieś miejsce, gdzie się wybudujemy, postawimy skrzynię, żeby te rzeczy pozostawić, a nie tak jak przed, przed odcinkiem poleciały do tego szkieleta i ich nie odzyskamy już nigdy.
No. Tak. Tak.
<laughs>
<laughs> Właśnie, bo wiesz co?
Także przydałoby się, ewentualnie coś nawet, nie wiem, na, na jakiś czas. Myślałem, że ty spadłeś i umierasz właśnie.
<laughs>
Tak, okej, rip, dętka, cześć.
Ej, cześć, to o, nowa seria. <laughs>
<laughs> Nowy sezon.
Nie, no bo ogólnie wiesz co? Nowy sezon, dokładnie. Bo można w sumie, wiesz, w łóżka.
E, indory, bijemy indory, turkeje.
Eee, dobra. <laughs> Klepa! Zabij Dora.
Lepa. Ło, miecho mamy.
O nie, nie mam miejsca na żarcie. <laughs>
Easy. Piórka do czegoś się przydadzą oprócz...
Eee, strzały.
O! O! To pan śmierć!
Wow! Śmierć!
Pan śmierć! O, zabiłem!
Zabij! Uff.
Zabiłem pana śmierć.
Jaki kozak! Jaki kozak z Verteza.
Dobra.
Z...
Proszę bardzo. Chciał podskakiwać, to ma.
Ja...
Piratów pokonałem, a ten mi tu wyskakuje.
No...
<laughs>
<laughs> Ogólnie pomiędzy odcinkami ja tutaj sobie dałem w mining, żebyśmy mogli sobie, jak znajdziemy diaksy, to żelaznym kilofem wykopać te diaksy.
Tak, a, a, a ja byłem śmieszkiem i dałem w defensa.
Tak jest, żeby, żebyśmy mieli chociaż jedną osobę uzbrojoną, <laughs> żeby mogła nas bronić.
<laughs> Dokładnie tak. Później pójdę w atak i będę naparzał fantomy.
Tak jest. Ym.
Tak jest. Wiesz co? Gdyby to, gdybyśmy byli głębiej, to tu mogłyby być diamenty, a tak tam będzie co najwyżej żelazo.
A, na co komu żelazo, idźmy dalej. <laughs>
O, sobie w kopalni kiedyś tam pójdziemy, to ogarniemy. Ej, tu są owieczki! Backpacki!
Gdzie? Gdzie?
O nie, tu jest dinozaur! Leśny, leśny skampiony dinozaur.
Ich... Co? A, to są fajne dinozaury, spokojnie. One, one są przyjazne, one są git. One są... Nie, nie, nie zabijaj!
No ja myślę.
Nie!
Czemu?
Mamy żelazo przecież chyba.
Bo... To jeszcze tam są! Pa, tam jeszcze chodzą.
Dobra.
Zobacz, dwie chodzą.
Uff. No i git. Ej, co się stało?
Co?
Nie, nie mogłem drewna przerobić na deski. Halo. <laughs> Dlaczego?
<laughs> Może, może to już były deski.
<laughs> Można jak... Zrób, zrób jak... Masz żelazo? Masz żelazo?
No mam.
To dawaj nożyczki, bo... W... Aha, no tak, bo w sumie... O, git.
Trzymaj.
Dzięki. Bo w sumie ten... Jed... I tak jeden ten, ale... Więc... <gasps> Nie! <laughs> Potrzebuję drugiego poziomu.
Z którego?
Gathering. Gathering, drugi poziom.
O nie. <laughs> No widzisz?
A nie mam tyle expa!
To zabijamy!
<laughs> To kill them all!
Zabijamy!
Kill them all!
Kill them with fa- O! Phantom!
O nie, on jest w ścianie!
Co, znowu śmierć! Znowu śmierć! Ej, co się dzieje, że tyle śmierci?
O, obsydian zdropił. Mam obsydian. Nice bucket challenge. Elo Benz.
Nice. Przyda się. Dobra, ja łopaty wyrzucam, elo.
Dobra.
<laughs> Nie mam miejsca. Co tu można jeszcze wyrzucić?
Okej, okej, coś tutaj pozgarniałem. Nice'u.
Ty, ej, ale na, będzie mnie stać tylko na jeden backpack. Masz wełny? Znaczy masz...
No przecież...
Y, masz y, skóry, skóry, skóry.
Czego? Trzy, trzy poleciały.
Wow!
Wow!
Wow! Latamy!
Widziałeś?
Halo!
Tak poleciało!
<laughs> Nice! Y, mam wełnę.
Takie rzeczy.
Rzucisz wełnę?
Yy, tutaj i tutaj, proszę bardzo, cały pakiet.
<laughs> Dobra. Gituwa. A, jeszcze...
Jaki tylko chcesz.
Jeszcze jedna rzecz.
No.
Y, złoto. <laughs> Złoto się by się przydało.
Yy, złoto poleciało do ciebie.
Wow, pa ile złota. Y, wyrzuć łóżko. O nie, nie ma miejsca na nic. Dobra, jest git. Dobra, robimy plecak. Czekaj, to szło tak. Y, skóra tu szła.
Tak.
I, i wełna tu? Y, nie, y, tak. Tak jest! Jest jeden backpack.
Dobrze.
I, i, i drugi backpack. Nie, jeden skóry nam brakuje. Na drugi backpack.
O nie.
Nie! Gdzie tu skóra jest?
Dobra, to ty, to ty bierz, bierz pierwszego pakpaka i ten.
Dobra. I przechowam itemki.
Jak ogarniemy skórę, to, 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 się, to się ogarnie.
No nie mów.
Tak właśnie. Co?
Nie mów, że to się stawia. Nie mów, że tego nie można założyć.
Pamiętam, na jakimś modpacku dało się to stawiać i wtedy wkładałeś itemy i potem zabierałeś z powrotem, ale też później rozkminiliśmy, że jest jakiś od tego klawisz.
A! Czyli taki shulker. Aha.
No. A to później rozkminiliśmy, także później rozkminimy.
No to na razie wsadźmy po prostu.
Dobra, to powsadzę, bo ty tam masz dużo itemów, takie, takie mniej potrzebne na teraz.
Dobra. Dobra, ale ci też, też możesz ten wsadzić, bo jest dużo miejsca.
O, to to drewno tam wyrzucę. N- nie całe, gdyby, gdy, w razie W, w razie W nie całe.
No. Tak. No.
Bo to wiadomo jak, jak bywa.
Dobra.
Dobra, o i w sumie nuncha, nunchaku na razie zostawię.
Żarełko się weźmie.
No i Iron Sworda, bo po co tam?
O! Właśnie, Iron Sword też. Kilof ja zostawię.
Iron Sword.
Ty, ale deal teraz, nie?
Dobra, te itemy sobie zostawię.
Poszedł.
Super, dobra.
Poszło nieźle.
To weź te jeszcze itemy pozbieraj jakieś, co tutaj są.
Git.
I nam się noc powoli robi. <laughs>
A widzisz, to się tak podnosi.
A widzę.
Patrz, na shifcie. A nie. Halo. Mam teraz?
Oj, masz na plecach. No, na plecach masz.
O, gitara. Hej.
Dobra. A tutaj są jakieś kości, słuchaj.
Dobra, pozbieram. Ej, ty, bo noc się właśnie robi, kurde.
No, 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 no.
Yy. Um, to co robimy? Osiedlamy się tu gdzieś, czy...
Tam są trzy, trzy świnki w kanionie. <laughs>
Hmm. Ja się zastanawiam, może tu się osiedlimy.
Co, chodźmy na, na razie, na razie, chodźmy spać, chodźmy spać. Szybkie łóżko, szybkie spanie zróbmy.
Dobra. Gitara, pasuje mi to.
Dobra, gites, gites.
<laughs> Siemano. <laughs>
Elo, elo. Rozumiem, że wąchasz bąki wieczorem.
Nie, nie, najgorzej. Dobrze, że mieliśmy dwie różne kołdry. <laughs> <laughs>
A nie ma to jak mgiełka o poranku i kampiące się zwierzaki.
Och, tak. No nie, za, za dużo bąków.
Kurde, ej, to wygląda jakbyśmy byli w jakimś parku, słuchaj, tutaj.
<laughs> O, o, patrz, patrz, patrz na niego, patrz na gościa.
Takie jeziorko jest, nie? O! Co tam zagrasz?
<laughs>
No zagraj, no zagraj! O, rąbany.
Co za ziomek. <laughs> A w ogóle masz ten.
Rąbaniec.
Masz zbroję.
Co? Gdzie?
Tutaj rzuciłem, bo ja nie mogę, jak noszę backpack. Tu, tu, tu. Co tam, Stefan?
Okej, tylko leder, leder tunik tylko, czy coś więcej?
Nie, tylko to rzuciłem.
Dobra, okej.
Stefan, elo Stefan. <laughs> Za zagrał nam na trąbce.
O, tak, zagrał nam. Ty, to jest kolejny, oni tu cały zespół mają.
<laughs> Oj, kurde, bandę ro banda robią.
O!
O, biją się!
Wojna!
Bij!
Wojna gangów, uciekamy!
Oj, uciekaj! Nie, biją się! Ty jeszcze creeper tam!
No biją się. No wkurzył go tą trąbką, ciebie by nie wkurzył, gdyby ci tak, tak codziennie pod nosem grał gościu trąbką?
A widzisz, to on po prostu się zdenerwował i wyszedł w końcu, bo tam mu pod blokiem, tam pod chatą, pod oknem grał.
Kurde. Ty. To, to jaki taki cały duży las jest w tym miejscu, halo.
No. A po liściach tak się właśnie wolno chodzi, niestety.
Źle się chodzi, dlatego zszedłem. <laughs> Dobra, próbuję zejść na dół, bezpieczną drogą, dobra.
No.
Super, no damage challenge poleciał.
Tak.
<gasps> Co to za biom jakiś fioletowy?
<laughs> Wow, ej, ja to... Tam jest potwór. Ja tego nie widziałem.
Co my tu mamy? Weźcie, zlagowało normalnie.
Kurde.
Z tych emocji.
<laughs>
<laughs> Ej, ten teren chyba zaraża inne tereny.
Ej, możliwe.
To jest chyba wirus.
Sprawdźmy. A, nie mogę tego wykopać.
O, rąbaniec, on tam strzela.
Co to jest?
No on to zaraża, wiesz co, musimy stąd daleko uciekać, bo to cały świat będzie niedługo w tym.
The Field Dirt. Wow. Ej, no bez kitu. Ej.
Chodźmy, chodźmy.
Pewnie będzie trzeba to powstrzymać jakoś.
Wirusy!
Halo, nie! <laughs> Jak na czasie w ogóle. <laughs>
O, masakra.
Korona nas goni! Uciekaj!
<laughs> Tam jest domek na środku, taki najzwyklejszy.
Nie mów. No nie, już złapała kogoś. Nie, uciekamy.
<laughs> Ja proponuję w łódkę.
O, masz łódkę?
W łódkę i lota.
Dobra, wsiadam do ciebie, bo nie mam swojej. O, to to ja prowadzę.
Prowadzi. Czy tutaj by nie było głupio? O, na takim biomie właśnie, ale jak tutaj mam obok zimowy. O, jelonek.
No. Kurczaczki.
Ty, ja z jelonków są skóry? Muszę dorosłego byka znaleźć, czekaj.
Ej, bez kitu, zobacz. Może są.
Mięcho poszło.
Mięcho znowu też u mnie.
No chyba tylko mięcho. No do, sorry dzieci, ale taka natura.
No, urośniecie, zrobicie nowe dzieci, tak.
Dobra, idziemy. Urośniecie i będziecie pamiętały. Ludzie fe, unikamy, o.
<laughs> No właśnie.
Dobra.
Dobra, git.
Let's go, let's go.
O, ja muszę się napić, bo zauważyłem, że mi tu woda spada.
No właśnie, też mam mało. Piu, piu.
Git.
Imprezka, imprezka. Nielegalne zgromadzenie.
<laughs> Dokładnie.
Dobrze.
Ale do dwóch osób, więc spoko. <laughs>
No. <laughs> No, no. O!
Ło, ło, tutaj ste... Kurde, rad. O nie, tu szkielet! <laughs> Ja widziałem tam pieska.
Właśnie dostał ode mnie, dostał ode mnie i uciekł. Ty co jest?
Dostał bułę.
Dawaj, płyniemy.
Do, dostał taką bułę.
Chodź do wody, chodź do wody, uciekamy.
Masz, masz łódkę?
Ej, bo tu jesień nas nastała. Halo, ile my w to gramy?
<laughs> Ej, dopiero wiosna była, halo. To wsiadł łódkę i pojechał. Zostawił mnie. <laughs> No nieźle. Ty, ale ładny ten biom, ja bym tu został, co ty na to?
No jest ładny, taki, taki, chociaż jakieś kolory ma, nie?
No. Nice biom.
Tylko tak coś jak będziemy musieli... O nie, to jest wieża!
O, wieża. A, to jest tam.
Tam jest boss na górze.
Battle Tower.
Battle Royale.
Ej, podchodzimy do niej, czy nie? Wiesz co?
Znaczy tam na górze jest mocny, moc, mocny zenek, to na razie nie ma co.
Mam taki pomysł. Tak, ale chociaż jakieś itemki tam pozbierać, ale mam taki pomysł, żebyśmy się tu osiedlili, zrobili łóżka i możemy wjeżdżać wie we wieżę.
No.
Co ty na to?
A, bo mamy respa wtedy. O nie, to te dinozaury.
No. <laughs>
Tak kminie sobie. To jakbyśmy czyścili wieżę, to zawsze mamy jakiś punkt widokowy stąd, no nie?
No. Ej, co? Ej, to nie wieża. Ej, to nie jest wieża. To jest zamek. O, w głowę dostałem!
O! Strzelają!
Ała! Ała, w głowę dostałem, ratunku!
A bo to jest szkielet! To jest szkielet!
Ratuj! Ratuj!
O! O!
Bigo, dobrze.
Dobra.
Uff.
Denta, denta, dentaka!
Wiesz co, wydaje mi się, że ja muszę się wyleczyć. <laughs> Tylko jak? Czekaj, ym...
Kurde, fa fajny no zamek, no. Tylko nie, nie wiem, co jest w środku.
Pla- to może być... To może nasz zamek będzie. Co ty na to?
O nie!
Co się stało?
Mamy problem!
Czy to jest... Nie, nie idź tam, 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 bo to, to jest smok. To na sto procent jest smok. On cię zabije na hita. On cię zabije na hita.
I patrzcie, znowu znaleźliśmy dobre miejsce!
Run.
Jak nie wirusy, to smoki, które palą ten las i tyle z niego będzie.
No nie.
Come on!
No nie.
<laughs> Z tego wszystkiego myślę, że tamta wioska była najlepsza, tylko trzeba by tam chłodzenie odpalić.
O, tu jest domek jakiś. <laughs> Tak, bez kitu, klimę zamontować wieśniakom.
Klimatyzację i siema, nie?
<laughs> O nie, tu jest creeper! Spawner creepera, dobra, nie ma.
Już nie ma, plastry wyleciały.
Łóżko. O! Nice, dzięki, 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 dzięki. I tylko ja muszę sobie dać teraz...
No, też, też będę potrzebował, ale no jest, ale ty tam chyba mocniej potrzebujesz.
Dobra, ale to się podzielimy może.
Tak?
To się podzielimy.
Skraftujesz jedna, dwa?
Znaczy nie, bo one chyba się używa przez jakiś czas, czekaj. A nie, jest kurde jeden tylko.
No.
Ajajaj. Ile masz tego?
No trudno.
Yy, głowy albo ciała?
Jedno serduszko na głowie.
O dobra, to masz, to ja mam więcej. To łap.
O ty.
Cyk.
O ty.
Bo ja, ja na szczęście mam niżej na in...
Ej, nie mogę podnieść lagi. Halo, mój serwer pada.
O dawaj, chodź tu, chodź tu, zostaw, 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 chodź tu, patrz.
O! Panna lekarka!
Ulecz nas, pani, please.
Yy, yy.
Nice.
Dobrze, dobrze.
Nice. Dobra, to uzupełnimy przy okazji sobie.
O, full H P. Co?
O, wodę. Wodę, wodę, wodę. Cyk.
A, uzupełnić. No w sumie do jednego mogę sobie wsadzić.
No.
Pyk. Proszę bardzo.
Potem się przepali.
Dobra, coś takiego zrobimy. Sobie od razu się napiję jednej wody, bo było gorąco.
No, <laughs> było gorąco. To może robimy tu jakąś podstawową bazę, czy, czy na razie...
Gites, gites. A ten smok tu nie przyjdzie?
Nie, nie, bo on się, on wokół tylko swojego legowiska jakby się tam...
Dobra, a,
I zgubiłem cię.
a ty tam zostałeś? Dobra, tutaj jestem, tutaj.
No, o jesteś, dobra. Nice, nice, nice.
Ja tak patrzę, co jeszcze jest na tym terenie, żeby ewentualnie mieć naj, najfajniejszy spot po prostu.
No, znaczy z tego co mi się wydaje, że to jest chyba najbezpieczniejszy biom. Poza tym, że są drzewa i wilki. Halo! Ratunku! O nie, odgryzł mi nogę! Nie mogę chodzić!
O nie!
Halo!
Nie sparaliżował.
<laughs> No dobra, przeszło.
Ej, tu jest y, jego ten.
<laughs> Odrosła mi noga.
A wezmę sobie. <laughs>
A co tam jego było? <gasps> Co, co znalazłem?
Jego czaszka.
Co, co znalazłem?
Gdzie, gdzie, gdzie?
Pa.
Ha, ha, halo. Opa. Co to jest? Ten Johnny?
Uuu. Jakiś dungeon.
Ja bym się bał, masz pochodnie?
Wiesz co? Y, mam... Czekaj, jak, jak mogę otworzyć ten plecak? Shift for more info. Sneak and right click on the ground. Dobra. Yy, czekaj. Ten polas tam. Halo.
Tak, już, już zaaktywowałem pułapki. Jest skrzynia. Jest płyta muzyczna i tylko rotten flesh tak naprawdę.
Aha.
A strzały sobie zbiorę. <laughs>
Dobra. Wiesz co? Jest mały problem.
Co? No?
Zapomniałem, że tutaj jak robisz pochodnie, to one są zgaszone.
Co?
I potrzebujesz zapalniczkę.
Ej, trzeba je podpalać.
<laughs>
No kurde.
Ale pamiętam, że kurde, można zrobić...
Jak survival to survival, nie?
No. Ale pamiętam, że można zrobić jakiegoś torcza.
No.
Aha. Z y, glowstone paste.
Dobra, teraz nie trzeba, wiesz?
Dobra.
Bo ten, bo tam już ogarnąłem wszystko.
Dobra. Dobra, to podnoszę. Y,
Ej, tu jest w miarę fajnie przy wodzie.
dobra, mam git. Czyli tutaj mówisz?
No tam akurat te, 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 nasze, nasi koledzy w drzewach się zrespili i ich bije. <laughs>
<laughs> Bez kitu. To co, tutaj gdzieś w jakiejś skale czy coś? I potem jakiś domek najwyżej zrobimy.
No, tam biom zimowy jakby coś jest obok. To obok jakieś...
O.
Co to jest za budyneczek?
Zobacz tu. Zobacz tu. A to jest, wiesz co, taka góra, w której jest żelazo na przykład.
Okej, to miło. <laughs> Dobra, chodźmy szybko spać.
No.
Nic nie ma.
Dobra.
O! O! Fantom!
O! Póki, póki nic nie ma! <laughs> Spać!
Szybko! Go fasta! Do spania!
Gotta go fast! Szybko, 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 szybko! Nice.
Git. Dobra, żyjemy.
Git.
Przypomniało mi się, że kiedyś na moim save, jak chodziłem spać, to mi się obo obok mnie zawsze zombiak respił. Nie wiem jak. Znaczy nie zombiak, tylko szkielet, który do mnie strzelał i spać nie mogłem.
<laughs>
Nie wiem, co to był za glitch, ale...
Unlucky.
Ale po jakimś czasie to się przestało dziać. <laughs>
Może taki nie fart tyle razy. <laughs>
No. E, może tutaj po prostu skosimy te drzewa i tu zbudujemy jakiś...
O, sorry. <laughs> Chciałem trawę zniszczyć.
Jakiś mini domek. O, i tu mamy tą, tą pa, pan, panią lekarkę, słuchaj.
Dobra. <laughs>
Która leczy za darmo.
Wiem, co chciałeś chyba powiedzieć. O.
Nie no, panią lekarkę, halo.
Świ- nawet, nawet świnie leczy.
Tak? No to widzisz, mamy magiczną świnię nawet.
No, to co? <laughs> Dobra, to, to jakiś domek tu stawiamy, nie?
E, tak, dasz mi łopatę?
Cy. I, a masz gathering na poziomie ósmym?
A dasz mi inną łopatę? <laughs>
<laughs> Czekaj, już tworzymy crafting. Zbiorę kamień. O, cyk. Kamień. Cyk.
No.
Cyk. I patrz, panie, świeżutka, nowiutka, nie, nieużywana.
O, dziękuję. Ty... Kurde, nie, ta mi się wzięła. Wiesz co, to ja skoszę tą tutaj górkę, co jest? To będziemy mieli taki fajny płaski teren pod wszystko, co byśmy tutaj chcieli.
Dobra. Spoczko. Ja tu zacznę budować.
No i nice, no i nice.
Cyk tutaj.
Dobra.
Raz, dwa. O! A to kwiatek. Myślałem, że kurde tutaj nam wypadł jakaś jagódka czy coś.
A, nie ma lekko.
Cum, cum, cum.
Zapomnij.
Nie ma, tak. <laughs> Jak chcesz jedzenie, to walcz.
Pterodaktyl leci.
Co? Gdzie?
Nigdzie.
A, okej. <laughs> Okay.
Już się wystraszyłem. Na tym modpaku jest wszystko możliwe.
Ty mnie straszyłeś, że jakieś ptaki latają, co strzelają. Z laserów.
No bo są takie, są takie. Nie z laserów, z piór. Halo.
Prawie laser.
<laughs>
<laughs>
Dobra, cyk. Cyk, cyk, cyk.
Dobrze, będzie płaski teren.
Tutaj.
Wyrównany idolo na domek, słuchajcie.
Ej, ale krzywo to zrobiłem, dobra.
Chociaż miałem rację, że znajdziemy jakieś miejsce, nie? <laughs>
No. Chociaż tyle.
Czy no, nie będziemy odwalać nie wiadomo czego. Wiadomo, na razie to będzie po prostu taka, takie miejsce, co ja zawsze robię, czyli... Czyli po prostu coś brzydkiego, jeśli, jeśli nam się tutaj na tyle spodoba, żeby tutaj faktycznie zostać na zawsze, to wtedy się, że tak powiem, albo przerabia na, na coś lepszego.
Eee, czyli mam to zaprzestać. <laughs>
Co?
Czyli mam zaprzestać budowę tego domku, który teraz wyznaczyłem. <laughs>
A czemu?
No bo zrobiłem taki, wiesz, taki większy, taki tutaj.
Dobra, to, to rób ładny domek. Rób ładny domek. Myślałem, że ja będę musiał designa robić.
Dobra.
A jak tu widzę, co się dzieje, to, to, to stwierdziłem, że to chyba nie ma sensu.
<laughs>
<laughs> Ale rób, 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 rób.
Dobra.
Po co ja tu równam teren, jak ty domek robisz tutaj?
Um, ty...
Halo, ej!
Ej, tu będzie ogródek. <laughs>
Dobra, bo tu... Dobra, okej. <laughs> Łopata mi się skończyła.
A, takie buty. Ej, nie mam już kamienia.
No.
<laughs> Albo czekaj, zróbmy jeszcze.
Ale ręką też niszczę, wiesz?
Tak?
Czy tylko kamienia nie mogę ani ścinać drewna ręką, tak?
A, i drewna. No, chyba tak, w takim razie. W takim razie tak.
Dobra. Okej, to full żebym się nie zbiera, nie, lag.
Ej!
Co?
Co tam jest? Tak za, jakby za, za mgły tam widzę, jak pod odpowiednim kątem ustawię, to tam jak patrzę w górę.
Gdzie? O! Tam jest latająca wieża.
Widzisz to? No?
Dosłownie latająca wieża. Albo lat, taka wieżo-latarnia morska i fantom lata. Bo ja sobie wziąłem ten render distance na maksa i ją całą widzę.
A, widzisz.
Bez mgły. Wiesz co, jeszcze bym chmury wyłączył. Gdzie to się robi?
E, bez...
Clouds off.
O, clouds. Nice.
Oj, kurde, pięknie.
Dobra, ja to muszę tutaj trochę rozwalić.
Za jakiś czas się tam wybierzemy, zobaczymy, co tam, co tam słychać.
Tak jest. Jak już będziemy mieli, jak już będziemy mieli łóżka, będziemy mogli spokojnie się respić, bez problemu.
Tak. I zbrojki będziemy mieli jakieś.
No.
No, to będziemy mogli iść na jakieś takie typowe, typowe akcje.
No. Coś tutaj... Halo? Lagi? Nie, dobra, git.
No, jakieś lagi.
No, były, były. <laughs>
Zbierzmy to, zbierzmy to. Gitarka. Jeszcze tutaj wyrównam, żeby sobie trawą zarosło.
Git. Dobra. Ale dobrze, że tę nymfę tutaj mamy.
Git. No, to nawet jak nam coś wleci, to robimy akcję.
No. Fajnie, fajnie.
Desert Cobblestone? O.
Chciałem przetestować. Dobra, dirt.
A, to ja tutaj chciałem tak to zrobić, dobra.
Proszę bardzo. I będzie ładny zielony obszar. Git. O, będzie bezszybny Johnny.
I co? <laughs> What?
Bezszybny Johnny?
Bezszybny Johnny?
No.
A, nie, nie, spokojnie, będzie, będzie, spokojnie, bez problemu. To jest na razie taki tylko zarys.
Okej. <laughs>
Ja potem to podziurawię, tylko na razie sobie...
Trole z tych ptaków.
O.
Okej. Póki co domek jest parkour friendly, także fajnie.
Cyk, cyk. Tak, tak jest. <laughs> Tutaj mamy dwóch parkurowców, więc easy.
<laughs> To jest.
<laughs>
<laughs>
Dobra, bo tutaj będzie taki balkonik, tutaj będą takie płotki i tu będzie wejście.
Mm.
Git, git.
Tak jak wczoraj, jak graliśmy na tym serwerze dla wspierających.
No.
Co parkour poleciał. <laughs>
Tak, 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 no. <laughs>
No.
I tam wejście na górę to będzie parkour i będzie z głowy.
I elo.
I nikt nam tam nieproszony nie wejdzie. Tylko największe koksy w parkurze.
No. Oh yeah. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby zakończyć odcinek.
Tak jest.
Michimi tutaj sobie będzie kminił i zobaczymy za niedługo, co mu tutaj wyszło.
Hehe.
Także dziękujemy za oglądanie. Do następnego. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować nasze kanały.
Zostaw, zostaw łapkę w górę. Zostaw, zostaw, zostaw łapkę w górę.
No i do następnego. Na razie, cześć. Yo, yo!
Hej, hej.